Szanowni Państwo, miesiąc październik jest w jakiś szczególny sposób związany ze zwierzętami, dedykowany tym zwierzętom. Jest i tydzień modlitw za świat dla zwierząt. Wspominamy świętego Franciszka, tego, który opiekował się zwierzętami. Jest często uważany za patrona właśnie i zwierząt, i ekologii. Ważne, żebyśmy w szczególności teraz, ale również codziennie dbali o zwierzęta. Dbali o warunki, w jakich te zwierzęta żyją. Myślę, że nie ma na świecie nikogo, kto chciałby, by zwierzęta żyły w warunkach odbiegających od ich potrzeb, od ich behawioru, by były niedożywione, by w sposób nieodpowiedni ludzie się nimi zajmowali. Między innymi Ministerstwo Rolnictwa bardzo intensywnie pracowało w ostatnich miesiącach nad rozwiązaniami, które mają poprawić dobrostan zwierząt, nie tylko jakichś wybranych gatunków, ale wszystkich gatunków, które człowiek udomowił, z których korzysta, z których czerpie pożytki od tysięcy lat. Zmieniają się mody, zmieniają się oczekiwania i rolnictwo się do nich dostosowuje, ponieważ zawsze od początku osiedlenia się człowieka, rozpoczęcia upraw i hodowli zwierząt, starał się dostarczać rolnik społeczeństwu tego, czego to społeczeństwo oczekiwało. Również i przyszłość wiąże się z tym, że my będziemy wykorzystywali zwierzęta. To zresztą jest w aksjologii. Człowiek ma prawo korzystać ze zwierząt, zapewniając im odpowiednie warunki bytu. To, jak będziemy te zwierzęta traktowali, zależy w dużej mierze od naszego sumienia, od podstaw etycznych, które wynosimy ze swoich domów, które przez swoje życie chcemy realizować. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Tych wszystkich, którzy zajmują się zwierzętami, którzy edukują innych, jak należy traktować zwierzęta, tych, którzy wykazują szczególną empatię wobec zwierząt, tych, którzy również starają się nie dopuścić, by zwierzęta cierpiały.
Nigdy nie były naszymi braćmi mniejszymi, to jest nadużycie. Przypominanie czy wmawianie, wkładanie w usta świętego Franciszka o braciach mniejszych mówił o swojej wspólnocie zakonnej, ale niewątpliwie był człowiekiem, do którego zwierzęta lgnęły, którego się nie bały, w którym czuły oparcie, czuły sympatię, czuły ciepło i przyjaźń. Obyśmy wszyscy byli tacy jak święty Franciszek. Szczęść Boże.